Każdy rodzic ma prawo walczyć o zdrowie swojego dziecka, więc nie możemy odbierać rodzicom prawa do apelowania o taką czy inną pomoc, nie? Jeśli się znajdzie w takiej sytuacji. I ja go całkowicie rozumiem i popieram, nie? To jest jego obowiązek, uważam, nie, nie tylko prawo, i musi robić wszystko, co może, jakie ma możliwości i jakimi środkami, żeby pomóc swojemu dziecku, nie? Na, to, na tym się opiera całe nasze życie chyba. Tej całej krwi nie dostanie Igorek, tylko inni chorzy i potrzebujący, ale no nie tylko jeden człowiek w Polsce jest chory, nie? Cała masa ludzi jest chora i cała masa ludzi czeka i cała masa tą wdzięczna jest i tą krew dostaną. Oni przyszli z tą myślą, że oddadzą z myślą o nim, ale wiedzieli, że tą krew oczywiście dostanie kto inny, no bo wiadomo, że nie każdą krew też może dostać, tylko może dostać tą, którą ma grupę, nie?
Każda e, akcja e, organizowana spontanicznie na e, wypadek e, takiej tragedii, która się zdarzyła z małym Igorkiem, jest też potrzebna, bo wtedy mobilizują się młodzi ludzie, integrują i idą tą krew oddawać, a wiadomo, że tej krwi zawsze jest brak i każda kropla krwi jest no, niezbędna, potrzebna do, w banku krwi, żeby po prostu czekała na, na chorego, a nie żeby chory czekał na, na tą krew. Wiadomo, są różne sytuacje, są różne komentarze na, na temat takiej akcji, ale ja takie spontaniczne akcje też popieram. Jest to po prostu odzew, po prostu, że nie są ludzie obojętni na czyjąś tragedię, a po prostu chcą pomagać.
Niemniej krew jest potrzebna przez cały czas. Cały czas zdarzają się wypadki, cały czas ludzie chorują, wykonywanych jest wiele zabiegów operacyjnych, przeszczepów. Wiele działów medycyny bez krwi po prostu obejść się nie może. No wiadomo, że te, te zapasy nasze też bardzo różnie wyglądają w różnych okresach roku, tak jak powiedziałem, w różnych miesiącach. Także zawsze będę namawiał i zachęcał do oddawania krwi, bo to jedyna metoda bardzo często do uratowania czyjegoś zdrowia lub, lub życia.